Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me, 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 me.
A few moments later.
Surprise, motherfucker.
Mamy tu mocnego Filipa. Zobaczmy. Tutaj. Zawodnicy rotują do strefy. Tutaj chyba Xoxies ma high ground. Ale musi uważać, żeby nie dostać z różnych stron. Tutaj chyba jest walka. O, tutaj mocnemu Filipowi siadła strefa. Fifi musi przejść do strefy. Kotek jeszcze tu żyje. Amadi tutaj też sobie jeszcze żyje. Zobaczmy, ile mają maców zawodnicy. Tutaj ma prawie dwa tysiące. Tutaj troszkę mniej. Niestety. Tutaj ma dużo. No, cegły ma dużo. Czy ktoś ma? Oj, tutaj ma loa.
A. Toxis tutaj wybrał sobie high grounda. Zobaczymy, czy to była dobra decyzja. Ale sprzedał. Zabija Sersonix, Sersonixa zabija Xoxes. A i dostał laser. Dostaje laser. A i ktoś mu wlatuje. Postanowił zejść jednak. Dobra, chyba tu chilluje. Tutaj ma low ground. Tutaj. Otek dostaje. Ajajaj. Madi tutaj widać, że miał lowa, ale się uleczył. Olek tutaj ma lowa. Toxis zabija, zabija Olka. Olek bardzo niefajnie się zachował. Zabił tutaj Red. Więc i tak, i tak by nie dostał nagrody. Tutaj próbuję. Tutaj Fifi. Makara zabija Amadiego. I Makara zabija jeszcze Fifiego. Mamy top pięć teraz. Decydujące. Bo top trzy dostaje nagrody. Xoxes ma tarapaty. Makara umiera w burzy. Teraz już się toczy najważniejszy pojedynek.
Botek gubi się w burzy. Tutaj już każdy ma na pewno nagrodę. Ginie. I ostateczna dwójka. I wygrywa, kto wygrywa? Chińskie znaczki wygrywają. Masny Filip drugie. Xox jest trzecie.
Tutaj macie potwierdzenia nagród. I wbijajcie na moje masne live'iki, zostawcie subika z dzwoneczkiem, łapeczki w górę.
Ha! Gay!